Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj premiera nowej zdrapki, zdrapki Casino Club za dziesięć złotych. Mam przygotowane pięć sztuk na dzisiaj, także wkład w premierkę to pięćdziesiąt złotych. No i cóż my tu mamy? Mamy dwanaście gier, w których musimy znaleźć żetonik i przypisaną do niego kwotę wygrywamy. Dwa żetony podwajają, trzy żetony mnożą razy trzy. Jest również bonusik, w którym jak znajdziemy kosteczkę z sześcioma oczkami, wygrywamy trzydzieści złotych. Stopni wygranych mamy dziewięć. Dziewiąty to jest dziesięć złotych zwrocik. Pierwszy stopień to pięćset siedem tysięcy. Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Ostatnio słabe jakieś miałam te wygrane, cały czas minusiki, ale miałam niedawno piękny sen, że wygrałam czterysta tysięcy w zdrapkach. <laughs> Więc kto wie, może, może coś się wydarzy dzisiaj ciekawego. Dobra, zdrapeczka yy, pierwsza, szukamy tych żetonów. Zdrapki wybierała mi pani losowo z paczuszki. Pierwsza gra, nie mamy żetonów. Widzę, że symbole są takie same jak w Big trzy siódemki, w Boom trzy siódemki. Mogliby dodać coś takiego związanego właśnie z tym kasynem, jakieś inne takie te symbole. No na razie pusto. Nie mamy tych żetoników, ani jednego. Gra dziewiąta teraz. Banknot mamy, ale to nie to. Złoto, jabłko, banany, podkowa, arbuz. Znowuż banknot. No i tutaj pusto. Sprawdzamy bonus, czy będzie ta szósteczka. Mamy pika. Dobrze. Druga zdrapeczka. Zobaczymy, co tu będzie. No, mogliby chociaż dać jakiś jeden żeton, żeby ta premiera nie była na dużym minusie, ale tutaj widzę, że chyba się nie polubię z tą zdrapką. Tak jak nie lubię Boom trzy siódemki. No chyba, że mnie ta zaskoczy. Oby, oby miło zaskoczyła. No, tutaj też pusto. A bonusik mamy damę. Damę.
Trzecia zdrapeczka z numerem trzy. No i szukamy. Nadal nic, nadal nic. Nic, nic, nic. Ciekawa jestem, jak Wam pójdą premiery. Jeszcze nic nie oglądałam, bo leciałam szybko do sklepu przed godziną seniora, żeby zdążyć zrobić zakupy. Później poleciałam do kolektury. No i nagrywamy. No i znowu pusto. A bonus? Mamy asa. Oj, oj, oj. Coś tu czuję, że będzie katastrofa dzisiaj. Wczoraj trzy dychy, a dzisiaj pewnie wygrane zero. No i nic nie ma, nie ma, nie ma tych żetonów. No chociaż jeden. Jeden, jeden malutki żetonik. Albo przynajmniej ta szóstka. Mamy żeton. Dobra, jest wygrana jakaś. Super. A co tu jest? Dycha. Bonus. Pik. Czyli dla dyszki mamy literki R. Tak, ale tu jest jedna tylko. Czyli co? Gdzieś pewnie reszta jest rozrzucona. Dobra, nie szukam. Żeton jest. Czyli tylko minus czterdzieści dzisiaj. Chyba że jeszcze ostatnia zdrapeczka da jakiś żetonik. No ale tutaj na razie pusto, pusto, pusto. Pusto, pusto, nic nie ma. Ajajajajaj. No, powiem Wam, że chyba na razie nie lubię tej zdrapki. Bonus mamy damę. No, nie lubię tej zdrapki na razie. Może następnym razem coś lepiej da, ale na razie się nie lubimy. Może w miksikach się pokaże z lepszej strony. Dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Trzymam za Was kciuki, żeby Wam troszkę lepiej poszło w tych premierkach. Yy, przypominam o rozdaniu na Tipply za wsparcie kanału. Dziękuję oczywiście już tym osobom, które dokonały wpłat, wsparły mój kanał. Dzięki Wam mogę drapać dalej te zdrapeczki i wybierać dla Was jakieś nagrody. No dobrze, życzę miłego piątku. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.